Panie komendancie, panie policjantki, panowie policjanci, szanowni goście. Tak jak pan komendant wcześniej powiedział, w tym roku obchodzimy dziewięćdziesięciolecie powstania policji. Policji, którą powołał do życia jeden z najsłynniejszych Polaków, marszałek Józef Piłsudski. Ja chciałbym z tej okazji serdecznie podziękować za, za zaproszenie. Wszyscy doskonale wiemy, jak ciężką pracą jest służba policji, jak wykonujecie ciężkie obowiązki, jak trudno jest, ale ja myślę, że i my, i społeczeństwo docenia waszą pracę, wasze poświęcenie dla nas wszystkich. W tym roku również my jako samorządowcy, pomimo tego, że mamy kryzys, staramy się pomóc policji, doposażając ją czy to w sprzęt, czy wpłatach na samochody policyjne, czy tak jak burmistrz Myśliborza, który w tym roku przekazał na razie dla mnie dwie działki na nowy komisariat. Myślę, że kiedy minie kryzys, do tego tematu wrócimy, ponieważ myśmy dość mocno tym tematem się zajęli, ale ostatnio w związku z kryzysem jak gdyby troszeczkę sprawa przycichła. I ten slajd, który tutaj widzimy, ten stary, bardzo stary budynek kiedyś zostanie zamieniony na nowoczesne miejsce pracy naszej policji, bo takiej się po prostu w tym dwudziestym pierwszym wieku należy. O jeszcze jednym chciałbym wspomnieć, o tym, że coraz częściej widzimy w szeregach policji nie tylko w pracy w biurze, ale również i w prewencji panie. I to jest dobry objaw. Ja, będąc któregoś razu na szkoleniu w Szczytnie, zauważyłem, że właściwie wśród studentów to już połowa to są kobiety. Także gratulacja z tego powodu również się należą. Jeszcze raz chciałbym pogratulować, a może jeszcze o jednym powiem. O tym, co powiedział i myślę, że wszyscy policjanci będą trzymali za słowo premiera Donalda Tuska, który ostatnio na święcie policji przyrzekł, że jeżeli tylko będą pierwsze symptomy mijającego kryzysu, ustępującego kryzysu, policjanci dostaną w pierwszym, w pierwszym rzędzie podwyżki. Miejmy nadzieję, że Donald Tusk dotrzyma tego słowa. Jak wiemy, ostatnio no, udawało się, że to, co powiedział, sprawdzało się później w życiu. Ja chciałbym w imieniu własnym oraz władz powiatu oczywiście pogratulować wszystkim odznaczonym, wyróżnionym tu dzisiaj policjantom i życzyć Wam dużo szczęścia, radości w życiu osobistym, tak jak i również służbowym, bo przecież ta Wasza ciężka praca służy dla nas wszystkich. Jeszcze raz dziękujemy za Waszą pracę i prosimy o jeszcze. Dziękuję bardzo. Pozwolicie Państwo, że na ręce komendanta dzisiaj złożę kwiaty, ale myślę, że następnym razem to będą akty notarialne, Działy, które w przyszłości no, zamienią się na piękny budynek.
Szanowni Państwo, w imieniu pana Zygmunta Siarkiewicza, burmistrza miasta Barlinek, pani Elżbieta Wrońska, sekretarz miasta Barlinek.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Pan burmistrz Barlinka bardzo dziękuję za zaproszenie, ale z uwagi na wcześniej umówione spotkania inwestycyjne nie może dzisiaj przybyć na tak wspaniałą uroczystość. Dlatego poprosił mnie o wręczenie dwóch listów gratulacyjnych dla pana komendanta powiatu myśliborskiego oraz dla naszego komendanta z Barlinka. Ja pozwolę sobie odczytać jeden list, ponieważ one są podobnej treści. Szanowny Panie Komendancie, proszę przyjąć serdeczne życzenia i pełne uznania słowa za dotychczasową odpowiedzialną i rzetelną pracę na rzecz bezpieczeństwa wszystkich naszych mieszkańców. Służba w policji jest trudna, pełna poświęceń i ryzyka. Wymaga doskonałego przygotowania, fachowości, profesjonalizmu zawodowego. Dziękuję za Waszą codzienną, pełną poświęcenia pracę. Życzę uznania i satysfakcji z pełnienia tej zaszczytnej i odpowiedzialnej służby dla dobra społeczeństwa oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Zygmunt Siarkiewicz, burmistrz Barlinka. Ja również dołączam się do życzeń i życzę Państwu i Państwu rodzinom wszystkiego najlepszego i jak najmniej trudności w swoim życiu i w pracy. Dziękuję bardzo. Poproszę panów komendantów. Pana komendanta proszę kwiaty. Bardzo gratuluję. Również dla pana komendanta proszę. I wiązaneczkę kwiatów. Również
Szanowni Państwo, pan Leszek Wierucki, burmistrz miasta Myślibórz.
Szanowny Panie Komendancie, Szanowni Jubilaci, Szanowni Państwo. W imieniu władz samorządowych pragnę odczytać list gratulacyjny z okazji znamienitego święta, znamienitego jubileuszu Państwa instytucji. Pan Komendant Powiatowy Policji w Myśliborzu, pan magister Mirosław Miętus. Z okazji Święta Policji, obchodzonej w tym roku dziewięćdziesiątej rocznicy powstania Policji, w imieniu własnym oraz władz samorządowych gminy Myślibórz składam na ręce pana komendanta, wszystkim pracownikom Komendy Powiatowej Policji w Myśliborzu serdeczne gratulacje oraz życzenia zdrowia, sukcesów w pracy i w życiu codziennym.
Wspólnie marzymy o ładzie i bezpieczeństwie. Niech nigdy nie brakuje Państwu determinacji w jego urzeczywistnieniu. Wasza praca, tak bardzo dziś potrzebna, niech będzie źródłem satysfakcji zawodowej i osobistej. Dziękujemy za to wszystko, co robicie Państwo dla naszej wspólnej gminy społeczności. W podpisie burmistrz miasta Leszek Wierucki. Panie komendancie, jeśli Pan pozwoli, proszę przyjąć ten list gratulacyjny, zarazem skromną wiązankę myśliborskich kwiatów, dowód uznania pracy na rzecz społeczności.
Szanowni Państwo, pan Tomasz Pietruszka, wójt gminy Nowogródek Pomorski.